Hej, cześć. Z tej strony Kacper. W ogóle wybaczcie za to, że tak jakby oddycham tak dziwnie, znaczy tak przyciszałem trochę. Taki dziwny, dziwny, takie, takie przerwy są, ale niestety nie ma żadnego filtra, żeby to filtrowało jakby. I tak będziecie <laughs> niestety musieli to oglądać, takie coś. Ech. Tak, niestety. I chyba ja właśnie zdechnę. I właśnie tak zdechłem. Boże. Jak widzieliście, to już pierwszą tą część, pierwszą. Może zagram typkiem. Pierwszą część tego lamerstwa, lamusia, no, lamy. No to przewinę wam to, <laughs> żebyście znowu tego nie oglądać. Więc jak coś, to widzimy się za chwilę. Hej, cześć, siemanko. Jest, znowu gramy. I mam coś, co może załatwić go. Kto, kto oglądał One Punch Mana, to wie. Jego rękawica, tak. Jej, super. Tak. Zastanawiacie się, czemu ja mam dwa życia? Tak, byłem kupiłem za trzy. Ech, niestety. Tak. Niestety od niego ciosa bossu, bossa zginąłem. Tak. Najgorzej to było wyglądało. Najgorzej nie miałem żadnej broni dystansowej. Ale miałem bora. <laughs> Nie wiem, czemu ja taką bekę ścisnę. Z czego niby. Hmm, a to zajdzie. Tak, gramy drugie piętro i w ogóle zmieniłem postać. Tak, zmieniłem postać, bo nie szło mi tamtym robotem. Ale gramy, jej. <laughs> Trochę to mnie wkurzyło, a was? Jak to pstryka zdjęcie? Aparacik. Ale w ogóle teraz jak, jak mam tą super, uper, uber, znaczy super, uber broń, czyli tą One Punch Man... Boże, nie umiem żyć. One Punch Manową rękawicę, to powinien, jak dojdę do ostatecznego, to powinno być easy as.
Mhm, mogę? O, fajnie. <laughs> Jej, teraz mamy mieczor z, z ulepszeniem. Jaj. Oj. Tu widzimy inteligencję. Typo się wysadził. Tak, jest. Tak nice. <laughs> Pamiętajcie. Piszcie, piszcie pytania, piszcie. Ludzie, piszcie pytania do odcinka na chyba za jedną subskrypcję. Tak, ja nie będę tego wiedział, bo ja to pod rząd wrzucę. I nagrywam to wszystko pod rząd. Tak. Wybaczcie, ziewam się troszkę. Jezus, mam... Dobrze, nie, dobrze, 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 wiecie. Chodzenie Soul Knight to jest jedna z trudniejszych gier, <laughs> więc... Miejcie tyle, co nic prawie. Czemu ja to dopuszczam? Eee, znicz dla mojej postaci. Tutaj macie. Znicz dla Technokata. Wszyscy. Proszę, proszę napiszcie. Znicz dla Techno, Technokata. Ale dobrze, to będzie na koniec odcinka. Więc hej, cześć.